Musisz to usłyszeć, bo to dotyczy Twoich pieniędzy. Ostatnio odkryłam, że mój klient płacił dwa razy za to samo ubezpieczenie OC firmy. Dwie polisy, to samo towarzystwo. Prawdziwe pytanie brzmi, jak to się stało? System tego nie zablokował, a poprzedni agent milczał. Pomyśl o tym. Ty prowadzisz firmę, optymalizujesz koszty, walczysz o każdą złotówkę, a tu z powodu czyjegoś przeoczenia pieniądze uciekają Ci z konta. To nie jest tylko błąd systemu, to jest realny koszt braku ludzkiej opieki nad Twoimi dokumentami. Bo ubezpieczenia to nie tylko algorytm, to filtry bezpieczeństwa, które powinien zapewnić Ci Twój agent. Na szczęście udało się to odkręcić. Złożyliśmy formalne wypowiedzenie tej dublującej się polisy i wywalczyliśmy pełny zwrot składki. Klient odzyskał swoje pieniądze, ale gdyby nie czujność i ten szybki audyt, płaciłby podwójnie kolejny rok. Ja jestem tu po to, żeby być Twoim opiekunem, który pilnuje Twojego budżetu, gdy Ty skupiasz się na rozwoju swojej firmy. Czas na autotest. Czy masz dziś 100% pewności, że wszystkie Twoje polisy, te firmowe i te prywatne, nie dublują się? Więc zróbmy tak. Kto uważa, że ma agenta, który tak samo dba o szczegóły, niech napisze w komentarzu. Mam opiekuna. A kto musi pilnie to sprawdzić, pisze: sprawdzam. Nie trać niepotrzebnie kasy.